Dzień dobry, witam wszystkich na kanale Detektorysta Mors razem z Tomaszem.
Siemano.
O, mamy następny dzień. Znowu jakieś fajne tereny, jakiś parczek, coś. Będziemy ryć. Tutaj tak, taki fajny teren jest. Zobaczymy, co nam ciekawego wyjdzie. Tutaj Tomasz kiedyś już był, ale to takie jest. No zobaczymy, co wyjdzie. Będziemy dzisiaj testować, kurczę, słuchajcie, ten nowy soft 1.17. 1.17 The Legend. Będziemy go testować. Tomek ma cewkę, masz tą dużą, 30.
32.
32, a ja mam 24. DD 32, a ja mam DD 24.
No zobaczymy, jaka duża różnica.
I zobaczymy różnicę. Na tych samych ustawieniach będziemy chodzić. I zobaczymy, co z tego powychodzi. Będę wam wszystko relacjonował, jakie ustawienia, wszystko będziemy mieli. Także zobaczymy, co będzie fajnego. No co, pogoda jest fajna. A, byłbym zapomniał. Dziękujemy za subskrypcję, za lajki. Pozdrawiamy wszystkich metaloszukaczy, jak to Adi mówi. Pozdrowionka Adi. I czarne kciuki. No to też na razie tyle. Widzimy się przy pierwszym dołeczku. Trzymajcie się cieplutko. I mamy pierwszy fant. Jakiś ciekawy metal. Kawałek czegoś. Kawałek czegoś. A, to kawałek jakiegoś ołowiu chyba. Dobra, to złom. No ale pierwszy sygnał. Słuchajcie, ustawiliśmy te detektory na... A tu jeszcze coś jest? A tutaj jeszcze coś mamy.
Jeszcze coś mamy. Czekaj. A co on teraz? Ty, wściekł mi się ten. Pinpointer mi się wściekł. Dobra, to jest pusto. Tu nic nie ma. Dobra. No to widzieliście kawałek ołowiu. A ustawienia mamy tak. Recovery speed jest na 5. Iron filter mamy na 0. Deep target mamy na 2 i stability mamy na 3. Chodzimy na gruncie i na M2. Dobra, to na razie tyle. Lecimy dalej. No to Tomek rozpoczął pięknie dzień. Pierwsza monetka.
Nie no, współcześnie.
Współcześniak, tam hałasu narobił.
No nie no, to mówię tylko, że kurde, dobre rozpoczęcie, no. No zaczynamy od 10 centów.
10 centów. <coughs> No dobra.
No.
Dobra, ja idę zobaczyć, co ja tam mam, bo tam coś skacze, a nie mogę nic znaleźć. Nie wiem, co to jest. Włączę się, jak znajdę.
35.
Mamy monetkę, słuchajcie, pierwsza monetka. Pokaż. O, ładny. Jedna druga.
O, chyba tak.
Jedna druga centa. No, dosłownie. Nic tu kurka nie widać na nim na razie. No coś.
<laughs> Szczoteczkę z Action.
A szczoteczka z Action. No dobra, zobaczymy, potraktujmy go tu. Na bank jedna druga, bo jest zielona, ładna patynka. Tylko nie wiadomo, który rok to jest.
No tam 18 tylko widziałem. 1800 pewnie tam 90.
Tylko gdzie on ma to? Tą datę, kurwa, datę ważności. No, to błoto się przyczepiło. Ja tu nic nie widzę, Tomek, trzymaj.
No ale jest, na pewno jest jedna druga, nie?
Zobaczymy.
Jedna druga centa na 100%.
O, lekki nie wziąłem, no.
Ładny moniaczek. Zobaczymy, jak przeschnie. Zielona strasznie ta patyna, nie? Dobra, lecimy dalej. Co?
Zgniecionej.
Nie, kawałek noża chyba to jest, wiesz? Taki płaski jakiś. Do rżnięcia. Dobra, lecimy dalej. Poza złomem na razie jedna monetka, co Tomkowi wpadła i to wszystko na razie. Jest piątunia. 1970 chyba. No jeszcze żeby był mój rocznik, to będzie fajnie.
No, jakżeżby można nie zacząć bez Juliany?
<laughs> Juliana to podstawa tutaj. Nasze to są te. 71. No, ładnie przeschła szybko, zobacz. 71. Trzymaj.
Wciskaj.
A tamtego pokaż jeszcze coś? Pokazał coś? Wyschło coś czy nie?
A tam będzie tylko 1800 któryś, ale będzie trzeba zobaczyć potem. Chyba że podesę.
Teraz to już tu nic na nim nie widać. Jak był wyderty z tego, to bezpośrednio, to może coś jeszcze było widać, wiesz?
O, potem coś wyjdzie.
Nic nie widać na nim.
Pokażę teraz to tak złapa tego powietrza. Tu tylko widać ten herb.
To jest ten herb, no.
1 cent albo jedna druga centa.
Jedna druga centa to jest. To jest jedna druga centa.
To już nawet to 1800 znikło. To nie jest
O, dobra, lecimy dalej.
Julianka.
Julianka. Ale osiś dzisiaj normalnie 79. Trzymaj.
Dałeś mi nowe ustawienia, to testuję, no.
Piąteczka, no tak no. Może na tej dużej cewce lepiej chodzą, nie? No. No i dobra. Polecimy piątka.
No pewnie standardowo Julianka, nie?
<laughs> Nie, to jest Beatrix.
Beatrix akurat, ale też piąteczka.
Beatrix piątka. No, jest, jest.
91.
No, ja też mam tu jakiś sygnał. Ile, jaki miałeś sygnał?
No, 44.
A ja mam 30 coś.
Mamy tu przeszła.
No, zobaczymy. Co tam jeszcze masz?
A nie, to była odbitka z monety, leżała w dziurze.
To nie była moneta?
Nie. Znaczy nie, to tak, ale tam odbitka leżała. <laughs> I myślałem, że jeszcze jedna jest.
<laughs> Dobra. Zobaczymy, co ja tutaj mam.
A ja nie wiem, co tu. Coś mi tu brzęczało, brzęczało. I przesta... Gdzie ta kurka jest? Czekajcie. No zobaczymy. Jeszcze głębiej. Nie. No coś mi to brzęczy, ale co? Tutaj jest coś. No zobaczmy to. Wbijmy się głębiej. Chyba wykopaliśmy to. Coś tu mam, ale nie wiem, co to jest. Jakiś metal. Nie wiem, co to. Kawałek metalu jakiś. Co to może być, Tomek?
Co masz?
Jakiś metal. Nie wiem jaki. Na pewno kolorku kawałek, ale co to jest, nie wiem. Coś takie w kształcie V. V jak <clears throat> nie powiem co. <laughs> Dobra. Zabieramy to draństwo i szukamy dalej. Tomek dzisiaj kosi monetki, a ja nic. Jak zwykle. <laughs> Ale to nic. Dobra, lecimy dalej. Ja mam RGP pancko. Zobacz, pa. Zobaczcie. No co? Ta, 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 ta. No to zobacz, wyobraźnia działa, nie? Pa. Ta, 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 ta.
No zobaczcie, jest PPH, jest PPH, nie? A to jest podstawa od czegoś, ty. No.
No, stopka od czegoś.
Jakiś lewarek albo coś?
<laughs> Zaraz pałka policyjna.
Ale kurwa, zobacz, pa. Pa! Pa! Tyś, tyś. <laughs> Jest? Jest. Kawał złomu. Jest kawał złomu, słuchajcie. PPH jak nic. <laughs> Tomek. No. <laughs> Piękny karabin. Dobra, lecimy dalej. Ręki? Ty, jaki ładny.
Więcej tych sygnałów.
Ty, a jaki ładny, zobacz.
Albo może ktoś cały zestaw wyrzucił, nie wiem.
Ładnie się świeci, nie? A to jest na pewno kołpak?
No, tak to się wydaje.
Czapka, ty, niewitka. Ale ładny, no. Elegancki, świeci się.
Ja nie będę tego kopał, ale...
Masz miskę, będziesz miał dla psa. <laughs>
Ja trzeba tu pod drzewem gdzieś.
Dobra, idziemy dalej. Ale duży. Jaki wielki. Coś dużego jest, nie wiem, co to jest. Zobacz.
Pokaż, masz te 2,5 goldena wreszcie?
Masz, panie, podejmuj to. Nie wiem, co to jest.
No, ja ci powiem, to będzie goldenik.
To nie będzie nic.
O.
Drucik.
Ta wielkość by się zgadzała tego, ale no niestety.
<laughs> Ale jak ładnie wyglądało, nie?
No.
Zobacz. I tylko tyle z tego dobrego. <laughs>
No i co, jest krągłość.
Jest krągłość, tak jest. Dobra, lecimy dalej. Jest monetka.
No to masz wreszcie tego. A nie, czekaj, nie, to jest mniejsze.
Coś jest. Coś większego.
To nie, to będzie 5 centów. No, euro.
Euros.
No proszę.
Eurak.
Raz to dobrze, że zaszalał. Pokaż, co masz tam z tyłu.
Euro.
Ja pozbieram te. O.
Eurak. Myślałem, że gulaczek będzie, a to nie. Pierwsza monetka dzisiaj. Jen. Po ilu?
No ale grubo, bo.
Po 2 godzinach? Ponad. Masakra. Nie tego się dzisiaj spodziewałem.
No.
Myślałem, że to jakieś fajne monety będą wychodziły. No twoja ta pierwsza to ładna, nie? 1800 któryś rok. Super. Dobra, lecimy dalej. Tak ładnie zahałasowało, ale chyba... A.
Jest kolejne euro. Tomasz. Kolejne euro. <laughs> Kolejny euracz. Dobra. Nie ma tego dobrego, co by było, to trzeba brać co jest. Nie ma fajnych monet, to trzeba brać co jest, nie? Dobra. Słuchajcie, lecimy dalej. To idziemy zobaczyć, coś tam wykopał.
No teraz to ty sobie podejmij tą monetę.
To ja sobie podejmę. Gdzie ty to masz? Pokaż mi. O, coś dużego.
Ale...
Gulden. Gulden, panie. No, jaki ładny. Nie, no, jeden gulden. Ale to jest co? Beatrix.
Beatrix, oho, proszę.
99. Patrz, chciałeś Beatrixy, masz.
Ale ja nie jestem pewien, czy mi nie brakowało go, wiesz?
Chciałeś Beatrixy, masz, panie.
Brakowało mi go.
90. Tak się ładnie ułożyło. I 9999. Pozdrawiam Jakuba, bo Jakub jest 99.
Tego nie brakowało, bo 2,5 mała.
No, nie jest.
A tej jedyneczki nie ma.
No, jest coś innego niż euro. <laughs> No ładnie. Dobra, lecimy dalej.
Chciałem tutaj przejść.
Ale dwójkę czy jedynkę? Jedynkę.
Jedynka.
No to żeś ładnie dzisiaj nakosił. O, kolejna Beatrix.
No.
93 tym razem. To pozdrawiamy 93 roczniczek. Kolejny gulden Tomasza. Beatrix. Gratulacje pan. Patrzcie, zobaczcie, ile on już tego naczepał dzisiaj tutaj.
Oj tam, oj tam, szczęście.
No, dobra, lecimy dalej. Kolejny przęślik ołowiany. Dobra, taki duży.
O.
Już dziagnięty troszeczkę taki. No ale jest. Czas mamy jaki? Po 11 dopiero 10. Dobra. I co? Lecimy dalej. Lecimy dalej. Zakopiemy dziurkę. Ładnie, żeby nie było śladu. O. I lecimy dalej. I teraz wpaduje nam 2 euro. No to jest takie. Myślałem, że jakiś ładniejszy pieniążek, a tylko 2 euro. No nic, jest co jest. Nie będziemy wybredzać. Lecimy dalej. Mamy moniaczka, coś starszego. Hehe.
Julianka. Holenderska boratynka. Tomek. Tomek. Holenderska boratynka. Julianka. Dycha. 58. Pozdrawiamy 58. O. Dobra, szukamy dalej. Do następnego. W końcu po długim czasie mamy jakiegoś moniaka. 88. Ale jaki ładny stan. Zobacz, jak się ładnie świeci. 5 guldenów. Holdenów. 5 holden. 5 holden. A, jest mój monkey. Mój muntje. Ja. Okej. Ładno. Dobra, lecimy dalej. Tak ładnie zahałasowało, ale chyba... A. Jest kolejne euro. Tomasz. Kolejne euro. <laughs> Kolejny euro. Dobra. Nie ma tego dobrego, co by było, to trzeba brać co jest. Nie ma fajnych monet, to trzeba brać co jest, nie? Dobra. Słuchajcie, lecimy dalej. To idziemy zobaczyć, coś tam wykopał.
No teraz to ty sobie podejmij tą monetę.
To ja sobie podejmę. Gdzie ty to masz? Pokaż mi. O, coś dużego.
Ale...
Gulden. Hulden, panie. No, jaki ładny. Nie, no, jeden gulden. Ale to jest co? Beatrix.
Beatrix, o proszę.
99. Patrz, chciałeś Beatrixy, masz.
Ale ja nie jestem pewien, czy mi nie brakowało go, wiesz?
Chciałeś Beatrixy, masz, panie.
Brakowało mi go.
90. Tak się ładnie ułożyło. I 9999. Pozdrawiam Jakuba, bo Jakub jest 99.
Tego nie brakowało, bo 2,5 mała.
No, jest.
A tej jedyneczki nie ma.
No, jest coś innego niż euro. <laughs> No ładnie. Dobra, lecimy dalej.
Chciałem tutaj przejść.
Ale dwójkę czy jedynkę? Jedynkę.
Jedynka.
No to żeś ładnie dzisiaj nakosił. O, kolejna Beatrix.
No.
93 tym razem. To pozdrawiamy 93 roczniczek. Kolejny gulden Tomasza. Beatrix. Gratulacje pan. Patrzcie, zobaczcie, ile on już tego naczepał dzisiaj tutaj.
Oj tam, oj tam, szczęście.
No, dobra, lecimy dalej.
Kolejny przęślik ołowiany. Dobra, taki duży.
O.
Już dziagnięty troszeczkę taki. Ale jest. Czas mamy jaki? Po 11 dopiero 10. Dobra. I co? Lecimy dalej. Lecimy dalej. Zakopiemy dziurkę. Ładnie, żeby nie było śladu. O. I lecimy dalej. I teraz wpaduje nam 2 euro. No, to jest takie. Myślałem, że jakiś ładniejszy pieniążek, a tylko 2 euro. No nic, jest co jest. Nie będziemy wybredzać. Lecimy dalej. Mamy moniaczka. Coś starszego. Hehe. Julianka. Holenderska boratynka. Tomek. Tomek. Holenderska boratynka. Julianka. Dycha. 58. Pozdrawiamy 58. O. Dobra, szukamy dalej. Do następnego. W końcu po długim czasie mamy jakiegoś moniaka. 88. Ale jaki ładny stan. Zobacz, jak się ładnie świeci. 5 guldenów. Holdenów. 5 holden. 5 holden. To jest mój monkey. Mój muntje. Ja. Okej. Ładno. Dobra, lecimy dalej. Witamy ponownie. Jesteśmy już po kopaniu. Zaraz wam pokażę, co mamy.
Ty, ale... Ty masz 4,25, kurde, to nie ma żartów, kurde, zobacz.
To jest tak. To jest tak. 4,25, ale to tam wiesz. To jest to. 10 i te. No nie było szału, nie było szału z monetami. To my tutaj.
Nie no, ta piąteczka ci tu ładnie weszła, kurde, w idealnym stanie, kurde.
Nie no, ta piąteczka ładna jest, nie?
No.
Ładna, czyściutka elegancka. No, a tu są Tomka dwa razy po guldenie. To jest jakiś starszy, to jest jedna druga centa. O, i takie. Raz, dwie, trzy, cztery piąteczki. No i to wszystko jest. Tym miłym akcentem pozdrawiamy wszystkich i żegnamy się i zapraszamy do subskrybowania, do lajkowania.
No, fajnie było, ale...
Dziękujemy za subskrypcję, za lajki. Także do następnego. Trzymajcie się. Cieplutko, na razie.